Dzień dobry, witam Państwa w wiosenne przedpołudnie w sobotę przed halą sportową w Oleśnicy. Dzisiaj mamy okazję, po pierwsze w Oleśnicy dwie imprezy sportowe bardzo duże. Na Podzamczu biegi przełajowe. Do Oleśnicy przyjechało około dwóch tysięcy młodych Dolnoślązaków, którzy biegają w indywidualnych biegach przełajowych. Natomiast tu w tej chwili w tle widzicie Państwo, przyjechali do nas dolnośląscy motocykliści, którzy właśnie postanowili w Oleśnicy na sportowo rozpocząć sezon motocyklowy dwa tysiące trzynaście. Cieszę się, że właśnie to tu, w hali sportowej w Oleśnicy, rozpoczęcie sezonu motocyklowego w formie meczu piłkarskiego. Zapraszam wszystkich serdecznie i życzę miłych wrażeń.
Nowosułka. Asekuracyjnie piłkę odprowadził wzrokiem.
Dzięki uprzejmości naszego miasta oraz Szkolnym Związku Sportowym dostaliśmy szansę zorganizowania zawodów rangi dolnośląskiej. Jest to duże wyzwanie dla naszego klubu, jak i dla miasta. Wystartowało aż tysiąc osiemset osób z całego Dolnego Śląska. W ramach tych mistrzostw również zorganizowaliśmy Mistrzostwa Oleśnicy, na które zostały przeznaczone nagrody dzięki uprzejmości miasta Oleśnicy. Wręczamy je każdemu pierwszej trójce z każdego biegu. Zorganizowaliśmy tą imprezę na Podzamczu. Jest to fajna impreza promująca nasz zamek, nasze miasto, że jesteśmy tutaj, możemy zorganizować tak fajną imprezę. Trasa, z tego co obserwują, że jest atrakcyjna, wszyscy chwalą. No, wiadomo, że, że jest wiele jakichś tam niedokumien, bo to młodzież yy, gdzieś tam skraca nam, <laughs> gdzieś tam, tam po prostu ucieka, ale ogólnie cieszymy się, że jest pogoda i tego.